Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny materiał z Heroes of Might and Magic pięć, w którym kontynuujemy łzę dla Osira. Myślę, że to już będzie końcowy etap, jeżeli chodzi o tą misję. Ostatnio udało nam się pokonać wszystkich czarnoksiężników i teraz tylko pozostaje wykopać na powierzchnię to, co nas interesuje. Z tego, co tak przejrzałem po świecie podziemnym, nie ma tutaj w ogóle żadnych innych znaków, więc prawdopodobnie muszę udać się na takie okoliczne tereny. I w czasie, gdy Osir będzie się tam posuwał, wybierzmy od razu ten oto punkt docelowy, jacyś tam zwiadowcy mogą mi nieco pobadać. Więc zacznijmy od pana Gilraena i może mi się przemieścić prosto na te północne ziemie. I co my tu mamy? Łuk z rogu jednorożca. Czy ja czymś takim już nie dysponuję? Nie, chyba tego nie braliśmy, bo mi się przypomina ostatnia misja, gdzie za pomocą tej oto bohaterki się broniliśmy przed armią czarodziejów i rzeczywiście to poskutkowało. Pokonała ona dwóch wrogich dowódców w końcu. Przejdźmy do nowej kolejki. I teraz może niech ona się podsunie nieco na południe, być może przejmiemy poszczególne faktorie po naszych wrogach. I jeszcze jeden znak się tu znajduje. Super. W takim razie myślę, że będziemy po kolei wszystko odwiedzać, w zależności od tego, gdzie będzie można posunąć fabułę do przodu. To jest tak naprawdę główne uzależnienie. A nawet jeżeli nie będę wiedział do końca, gdzie chodzić, to zawsze mogę wybierać po kolei dane obiekty i w końcu za którymś razem trafimy w taki odpowiedni. Ale oczywiście spróbuję wybrać to, co należy. Tu widzę, że nie przejedziemy. Musimy pokonać hydry. W takim razie możesz zostać na tym terenie, bo ty już niczego więcej nie wykonasz, chyba że ciebie tutaj byśmy podsunęli, ale zawsze możemy ją przekierować, gdy tylko przebada te terytoria. Choć jeszcze z jednej strony, ona teraz będzie zawijać mi się do tej strefy. Dobrze, to będziesz miał robotę w ostateczności do wykonania. Lethosie, szczerze przejmij sobie kopalnię kryształów i na tym skończy się twoja działalność. Myślałem, że twoją watachę wykorzystamy, ale poszło trochę szybciej z tymi przeciwnikami i tak to musi z tobą wyglądać. Być może następnym razem, jeżeli tylko jeszcze zagramy na mapie, gdzie będzie osada czarnoksiężników, bo to nawet niekoniecznie musimy grać tą frakcją. Są różne okoliczności, jak na przykład w tej misji, które jak najbardziej mogą skłonić do tego, aby werbować poszczególne postacie.
Przekonajmy się, co tu się znajduje. Jakiś posterunek elficki prawdopodobnie był przejęty przez niebieskich. Szczerze możemy go ominąć i ciekawe, czy oni do mnie dołączą. Możliwe, że tak. A jeżeli nie, to bardzo prędko zgładzimy. A, jeszcze mi się coś przypomina. Czekajcie. Był taki cytat, jeżeli chodzi o zadanie poboczne. Tu będziesz bezpieczny. A gdzie będziesz bezpieczny? W sanktuarium. To może być generalnie kwestia tego oto znaka. Szczerze, ja się tutaj udam w pierwszej kolejności. Potem, gdy zahaczymy o ten obiekt, bo w sumie tak i tak będzie nieco bliżej. Przekonajmy się, o co tu chodzi. Zakaz wstępu pod karą śmierci, czyli nic więcej nie odkrywamy. A, bo ja już tamto czytałem w ostatnim filmie, już mi się przypomina, zanim poszedłem na tą ostatnią miejscowość gracza niebieskiego. Co dla mnie tu jeszcze macie właściwie? Możliwe, że ujrzymy przejście przez rzekę i mamy chyba rycerzy śmierci. Tak mi przynajmniej to przypomina. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Lethosie, zdobyłeś kopalnię kryształów? Świetnie. Usypiamy cię i teraz tylko operujemy trzema herosami. Myślę, że nie ma co tutaj ich pokonywać. Skupmy się tylko i wyłącznie na fabule. Ciekawe, ile ten odcinek właściwie potrwa. Wy oczywiście już to widzicie. Ja w trakcie nagrywania nie jestem co do tego przekonany. I mamy to aż dziewięćdziesięciu inkwizytorów. Tu część wpływa do całości.
Hmm, ta przynajmniej jest nieco bardziej zrozumiała.
Trochę tak, ale nadal wolałbym szczegółową mapę i drogowskazy.
Hmm, i tak się zastanawiam, gdzie teraz polecieć. Tu część wpływa do całości, a całość może być bardziej po tej stronie. Przynajmniej tak mi się wydaje. A sprawdźmy to. Najwyżej się pomylę. Jeżeli chodzi o ciebie, mamy hordę rycerzy śmierci. Myślę, że moglibyśmy ten skrawek przebadać, ale to w dalszej perspektywie. Chyba że to ty się tym zajmiesz. Potem, gdy zwerbujesz znaczące posiłki i wiesz co, Lethosie, może będzie dla ciebie robota. Zwiniesz, po pierwsze, mroczne elfy. I teraz udaj się w tamtym kierunku. Jako że masz tylko pierwszy level, to będziesz musiał przekazać część sił naszej bohaterce, ale jak najbardziej możemy zrobić połączoną armię Sylwan oraz Lochu. Gilraenie, co ty jeszcze możesz tu odkryć właściwie?
Jakiś tam obóz najemników, kopalnia rudy, która jeszcze działa pod wodzą neutralnego gracza. I to jest symbol tego, że było to wcześniej kontrolowane przez kogoś znaczącego. Więc tak to można odczytywać. I szczerze, ja ciebie uśpię. I czy wszystko tu zostało przebadane? Praktycznie tak. O, może też chodziło o ten znak. Zobaczymy. Jeżeli tam nie trafimy, to z pewnością się tu udam. Jest jeszcze trochę ogólnie możliwości. I widzę, że tędy nie da się przejechać, czyli tylko i wyłącznie przez ten most. Cofaj się czym prędzej do elfickiej miejscowości. Myślę, że w ostateczności możemy podwędzić ten łuk. Dla inkwizytorów będzie bardzo użyteczny i od razu przez te hydry się przebijemy. Lethosie, kontynuuj swoją wędrówkę. I wyskakuj mi z tych podziemi. I to czym prędzej. I myślę, że znaki będziemy tylko i wyłącznie odwiedzać Osirem. Bo znowu jakieś cutscenki mogą się nie wyłaniać. Tamtą jedną, którą pokazałem, ona tylko i wyłącznie była zaprezentowana dzięki temu, że to zmontowałem. Tutaj od razu się przyznaję. Weź sobie eksperta od szczęścia. I cóż, tylko i wyłącznie posterunek należący do ludzi. Weźmy dziesięciu zbrojnych i żadnego tu znaka nie ma? Dziwna sprawa, byłem pewien. A, dobra. Coś tutaj ciekawego widnieje. Popatrzmy. Pokonajmy paladynów. Osłoń oczy, czyli niestety nie trafiłem. A więc udajmy się do tej drugiej miejscówki. Myślę, że oto. Możemy jak najbardziej zahaczyć. A ty powracaj do miasta. Gilraenie, jesteś już śpiony, bardzo dobrze. Zostań w takim stanie, w jakim się znajdujesz i zaraz jakoś sensownie to połączymy. Lethos już do ciebie dołącza, tylko niech przekaże siły. Matrony, hydry z głębin, jeźdźcy. Bez zabójców, ponieważ oni tak i tak nie będą mogli używać trucizny. Są to w końcu nekromanci, odporni na tego typu działania. Zastąpimy tancerzy wojny i weźmy sobie takie krwawe furie. Zobaczmy, co tu jeszcze właściwie można dołożyć. Niech to będą jednorożce, druidzi i chyba tyle. Generalnie możemy atakować. Powinna sobie poradzić. Na niskim. Na wszelki wypadek jeszcze wzmocnimy szczęście. I z tego co kojarzę, raczej ulubionego wroga w ich przypadku nie ustawimy, bo nie przypominam sobie tego, żebym z nimi walczył kiedykolwiek na tej całej mapie.
Można zawsze artefakty zwinąć, ale nie będą one potrzebne. Po prostu udajmy się po wieżę łuczników, przejdźmy przez garnizon i lecimy prosto do tej strefy. Już za chwileczkę tam będziemy, a nasza bohaterka zajmie się innym zagrożeniem. Sądzę, że tym akcentem też odkryjemy sto procent naszej mapy. A, jeszcze przy okazji byś mi to przejął, bo tak widnieje od dawna, a ja tego nie kontroluję. Klawisz Z do użycia i teraz czas powalczyć. I może do tej bitwy wejdę w sumie, bo nie walczyłem. A to może być całkiem ciekawe. Myślę, że to może być też ostatnie starcie, jakie przeprowadzimy w tym scenariuszu. Wystawmy każdego. Hydry troszeczkę na środek nieco bardziej. Dobrze, zaczynajmy. I wszystko podzielone, czyli mają możliwości pod kątem tego zabójczego ciosu. No cóż, straty nie są aż tak bardzo istotne, aby tylko wygrać. Pod warunkiem, że nie ma dalej innych przeciwników, choć osobiście jakoś w to wątpię. Sądzę, że oni pilnują czegoś cennego. Zaczarujmy łuk i weźmy sobie krąg zimy. Tak, żeby od razu atakować kilka istot jednocześnie. Plus do tego dołóżmy spowolnienie na wszelki wypadek. I teraz jako, że mamy obniżanie obrony, trzeba od razu nacierać. Nieważne jakie będą konsekwencje, aby zabijać jednorożce naprzód, hydry tak samo. Dobra, może za chwileczkę. Minotaury za jednostki. Te dwie. Krwawe furie, a niech to może ubijają. Wciąż jeźdźcy działają od flanki. I strzelmy sobie może o w nich. Spowolnimy. I myślałem, że dosięgniecie tą szósteczkę. Niestety nie powiodło się. Może warto będzie użyć wytrzymałości, chociaż kto wie, w co zaatakują właściwie. To mogę z tym nie trafić. Niech to będą kamienne kolce. Plus do tego następne spowolnienie. Na pewno wszystkiego nie zabijemy i trzeba się nastawić na działanie w przyszłości. Teraz y, tych dwudziestu sześciu poleci mi na to skrzydło? Chyba nie. Wolę zaatakować w dziewiętnastkę. Nieco na środku. Te stwory puścimy. I może zaatakujmy ponownie piętnastkę. Żeby przy okazji właśnie o to uderzenie wykorzystać w minimalnym stopniu. Tu bez kontry. I ze wsparciem. Ponowny atak. I jakoś to współgra. Z minotaurami jest najlepiej.
I właściwie czy wy się z nimi stykacie? Nie za bardzo. Pomimo to trzeba ruszyć. Dobrze, dobijmy czwóreczkę, bo ona ma jako pierwszy ruch. O, zabójczy cios się pojawił. I ciekawe, czy krąg zimy w tym przypadku wejdzie. O, udało się. Super. To teraz prosto na dwójeczkę, która stoi, stoi przed wami. Zabijmy błyskawicą. Matrony niestety będą zblokowane, to już trudno. Tu chyba będzie bardziej opłacalne to działanie. I czy działa dezorientacja? Nie. W takim razie użyjemy wrażliwości. I teraz załatwmy trójkę. Hydry z głębin dobiją to wszystko za jednym zamachem. Dobrze, może byśmy użyli... A niech będzie krąg zimy, może nie ustrzelę swoich. Świetnie, a zawsze spowolnimy. Wy może nimi się zajmiecie i mam nadzieję, że jakoś to zgładzimy, zanim się ruszą. Minotaury do boju. Cudownie. To teraz pora na tych ostatnich. Jeszcze coś tam zrobią. Jednorożce zbliżyć się. Spowolnienie zostało rzucone, z tego co pamiętam. Tu będzie atak z kontry. Może zaczekajmy, kimś innym lepiej. To zrobimy. Strzelamy. Wywalić na bliższym dystansie. I w sumie możemy ustrzelić, kto by pomyślał, że coś takiego się pojawi. Tu jedynie tylko zbliżymy. I uderzę jednorożcami albo minotaurami. Chyba wolę minotaurami, żeby było podwójnie. Okej, dobić. I jakoś sobie poradziła. Choć tak jak można było przypuszczać, to było dosyć krwawe. Okej, weźmy sobie eksperta od obrony. Plus do tego ekspert magii zniszczenia. Jakaś tam pomysłowość, albo nie, mistrz ognia. Wybuch many? Dobra, niech będzie. Przełazimy. Niezłe wzgórza. Uzupełnijmy manę. I ciekawe, co tu takiego widnieje? Jakieś żywiołaki, tłum. Osirze, musisz się ruszyć i... Trafiliśmy. Sięgaj wzrokiem dalej, przybliż się.
Brzmi jak skutek działania jakiegoś czarodziejskiego wynalazku.
Albo czegoś znacznie większego.
Dobrze, ja myślę, że teraz rzeczywiście może chodzić o to. Wracamy. A ona sobie pobada. Jeszcze na wszelki wypadek mogę o to zahaczyć, ale wątpię. Sięgaj wzrokiem jeszcze dalej. A to jest teraz najdalej. Jakby tak nad tym pomyśleć. I o co z tym chodzi? Chyba trzeba będzie się przebić. Na normalnym. Myślę, że damy radę. Na predykcji? Dobra, niech będzie, akceptujemy. Ekspert od szczęścia. I mamy tutaj tylko i wyłącznie składy żywiołów. Nie będę ich łupił, surowców mamy pod dostatkiem. Przechodzimy do nowego dnia. I może coś jeszcze ciekawego widnieje. O, proszę. Zmory. Horda. Czy ona sobie na pewno poradzi? Chyba tak. Dobrze, niech będzie. I kupimy sobie mapę. Zobaczmy, jak to się prezentuje. cztery tysiące jedynie. Szczerze, poza tą wyspą chyba niczego nowego nie odkryliśmy. Wszystko znajome. O, to jest, co ciekawe, też ze sobą połączone. Ale niewystarczająco, żeby można było używać natychmiastowej podróży. Okrętu też nie przywołamy, ale naprawdę ciekawe byłyby tu możliwości, gdyby tylko nie zostały zablokowane. Interesujące mogłoby być to, jakby się to właściwie prezentowało. O, tu jest bardzo wysoko. Wybrzeże w postaci klifów. Tak na marginesie. Dobra, wracamy do zadania pobocznego. I czy trafiliśmy? Brudne pieniądze.
Hmm. Krótko i węzłowato.
Co za przyjemna odmiana.
Okej, to teraz mam taki oto pomysł. Widzieliśmy znak przy kopalni złota, więc myślę, że to może być związane z pieniędzmi. Udajemy się tam czym prędzej. Jeszcze ona niech mi tylko przebada ten portal, bo jestem ciekaw, dokąd prowadzi. A, dobra. Przyznaję, że tego jakoś nie zauważyłem. Nie rzuciło mi się to w oczy. Dobrze, moja droga. W takim wypadku skończyłaś swoje działanie, tylko i wyłącznie zostajemy przy Osirze. Jeszcze można o to zahaczać, ale myślę, że rzeczywiście chodziło tylko i wyłącznie o ten obiekt. Nic nie jest tutaj innego związane z pieniędzmi. I mamy to. Ścieżka biegnąca w górę doprowadzi cię do celu.
Doprowadzi cię tam, he? Nie dość szybko jak na mój gust.
Cierpliwości, Sylraelu. Cierpliwości.
I teraz pytanie, czy pozostał tylko i wyłącznie jeden znak? Mi to przypomina wyjście z podziemi. Ścieżka biegnąca w górę doprowadzi cię do celu. Czyli co? Chodzi generalnie o to. Tu idziemy w górę i doprowadza mnie do tego znaku. Ja to tak interpretuję, jedziemy tam. Historia kończy się tam, gdzie się zaczęła.
Nie, tylko nie to. Czy to naprawdę było takie proste?
Głęboko wierzę w harmonię, ale nadal mam ochotę kogoś zatłuc.
W porządku, przypomnijmy sobie, gdzie nasza historyjka się rozpoczęła. Oczywiście pod tym znakiem, czyli co, łza Ashy jest dokładnie na tej pozycji i to by oznaczało, że tą misję dało się przejść w dwie tury. <laughs> No cóż, muszę to sprawdzić, ale generalnie tak to chyba się prezentuje. Mapa nie została odkryta mimo wszystko, no to lecimy w takim razie według przypuszczenia. I szczerze, ten materiał chyba właśnie się kończy, ponieważ już tej wędrówki nie będę wam pokazywać. Widzimy się w miejscu docelowym. A więc przekonajmy się, początek tygodnia kruka, oby był szczęśliwy. Szukaj bardziej na wschód. Mm, czekajcie, dobrze, to chyba chodzi o tą strefę. Przestawmy się, ale myślałem, że jest bezpośrednio przed znakiem. Co nie zmienia faktu, że tak i tak można było to przejść w dwie tury. Szukaj bardziej na wschód. Cierpliwości. Skoro tyle tego poszukiwaliśmy, to możemy chwilkę czasu poświęcić. Co ty z tym szukaj na wschód? Już bardziej się nie da podjechać. Jeżeli tu tego nie będzie, to... To co, gdzieś yy, mam do tej strefy jechać? Nie, tutaj już musi być. No osiemdziesiąt procent. I gdzie jest ta opcja, o co chodzi? Jeszcze raz. Przeklikajmy. O, teraz już lepiej. Bez jaj, ja nie mogę, kurde. Przedłużacie tylko te poszukiwania.
No jak niczego tu nie ma? To ja tu czegoś nie rozumiem. Szukaj bardziej na wschód. Czy mi się kurź... Ja nie mogę. Znowu mi się kierunki pomyliły. Tak jak w tamtej misji, gdy <laughs> przechodziłem kampanię. Dobra, to może rzeczywiście będzie pod znakiem. Albo raczej za znakiem. Jest, nareszcie. Krzyki pierwszych smoków dźwięczą ci w uszach. Spędziwszy wiele godzin na kopaniu, twój bohater znalazł łzę Ashy.
Za Sylannę i harmonię.
I długą drogę do domu.
Rzeczywiście, można było to przejść, jeszcze raz powtórzę, w około dwie tury, ale co to byłaby za zabawa oraz atrakcja, gdybyśmy to od razu zakończyli. Dziękuję moi drodzy za uwagę, słyszymy się już przy scenariuszach w przypadku Kuźni Przeznaczenia. Hejka!